Odpowiem na to pytanie nieco przewrotnie. Pytaniem. Czy możliwy jest związek osoby uzależnionej z tobą? Osobą zadającą tytułowe pytanie. Czy jesteś przekonana, przekonany, że picie twojej partnerki, partnera jest największym problemem związku? Gdyby tylko nie piła, nie pił, byłoby dobrze. To iluzja. Nie bagatelizując sprawy samego uzależnienia i spustoszenia, jakie ono sieje, jestem przekonany, że w waszym związku są o wiele większe problemy. Fokusowanie się zaś na zagadnieniu uzależnienia uniemożliwia budowanie rzeczywistej relacji i może ustawić związek w nierównowadze. Brak równowagi w relacji tymczasem to warunek sprzyjający przemocy we wszystkich jej odcieniach. Przemoc jest bolesna i może wzmacniać potrzebę znalezienia czegoś na znieczulenie, alkoholu i innych narkotyków oraz destrukcyjnych zachowań. Związku, w którym istnieje przemoc, nie można nazwać ani właściwym, ani dobrym. Przyszłość takiego związku to relacyjne piekło. Samo postawienie sprawy uzależnienia partnerki, partnera w ten sposób, w centrum życia i relacji. On, ona ma problem, on, ona jest problemem, ja natomiast jestem ofiarą albo i ratowniczką, ratownikiem. Tworzy zręby związku nierównoważnego, przemocowego. Dlatego proponuję na sprawę spojrzeć głębiej, szerzej niż tylko i jedynie przez pryzmat czyjegoś uzależnienia. Załóżmy, że partnerka, partner są zdiagnozowani jako osoby uzależnione od alkoholu. A kim ty jesteś? Odpowiedz sobie na kilka pytań. Po pierwsze, czy wasza relacja jest relacją równoważną? Czy któreś z was ma przewagę nad tym drugim? Na czym ta przewaga polega? Pochodzenie? Atrakcyjność fizyczna lub intelektualna? Edukacja? Stabilność sytuacji życiowej? Po drugie, na ile wasz związek jest niezależny od wpływu? Na ile jesteś z nią, z nim, a na ile ze swoją mamą, tatą, rodzeństwem, koleżanką czy kolegą, z kimś z przełożonych z pracy, podejmując wszelkie decyzje w porozumieniu z nimi i w odniesieniu do ich standardów i opinii.
Po trzecie, w jakich okolicznościach się poznaliście? Jako kto wchodziłaś, wchodziłeś w związek? Jaki był poziom twojej dojrzałości emocjonalnej? System wartości? Sprawdź także, czy ten związek nie był pewnego rodzaju miejscem, sposobem ucieczki od samej samego siebie, z domu rodzinnego, próbą udowodnienia dorosłości, manifestacją twojej niezgody na zależność od kogoś, czegoś, próbą podwyższenia samooceny. Po czwarte, jeśli już jesteśmy przy problemie uzależnienia, czy uważasz, że to partnerka, partner ma problem, czy też sądzisz, że to wasz problem? Odpowiedź na to pytanie jest o tyle istotna, że określi twój stosunek do terapii i przełoży się na twój stopień zaangażowania w terapię. Jeśli decyzja dwóch stron brzmi będziemy razem, to aby ta deklaracja nie pozostawała wyłącznie pustosłowiem, sytuacja wymaga zaangażowania się w proces zmiany obojga partnerów. Co myślisz o piciu alkoholu? Co myślisz o abstynencji? Czy sama, sam pijesz alkohol? Czy jesteś sprzymierzeńcem swojej partnerki, partnera? Czy chcesz budować z nią, z nim związek równoważny? Czy też może zamierzasz budować związek przemocowy? Ty lepsza, lepszy, a ona gorsza, on gorszy. Ona, on ma problem, ty nie. Ona, on nie mogą pić, ponieważ stracili kontrolę. Ty możesz, ponieważ pijesz normalnie, jak wszyscy, z głową. Kim jesteś, zadając tytułowe pytanie? A może zadasz sobie inne pytanie. Czy związek z tobą jest możliwy? Czy może skupiając się na uzależnieniu partnerki, partnera, zwalniasz się z osobistego rozwoju, z pracy nad sobą?